Jesteśmy na stanowisku numer trzy, gdzie uczniowie dokonują pomiarów jakości powietrza w Kostrzynie. Jesteśmy w miejscu najbardziej przekształconym przez człowieka przy y, trasie i ruchu samochodowym. Kuba, co y, sprawdzasz?
Drzewa. Ile jest drzew i gatunki.
Ile jest drzew? Super. Marcel, co liczysz?
Auta.
Dobrze, jest ich dużo?
sto czterdzieści cztery.
Zdecydowanie więcej niż na stanowisku numer jeden i dwa?
Tak.
Super. A Państwo co robicie? Określacie kierunki? Super. Powtórka z przyrody. Stanisławie, ile kominów widzisz?
Kominów to już obliczyliśmy, piętnaście było.
Dobrze, a ile dymi?
Dwa.
Super, dzięki.
Tutaj też co minutę?
A panowie co robicie?
Czekamy jeszcze na ostatni pomiar.
Super.